Zirytowana Edyta Pazura odpowiada na o smierc matki Cezarego Pazury. Edyta Pazura od lat tworzy udany zwiazek z Cezarym Pazura i od czasu do czasu odslania kulisy ich relacji na Instagramie. Celebrytka pozostaje również w kontakcie ze swoimi obserwatorami, organizując sporadycznie sesje pytań i odpowiedzi, w których to mogę poznać ja nieco lepiej. Jakiś czas temu postanowiła nawet odpowiedzieć na pytanie o to, czy ma dobry kontakt z bratem męża i szwagierka. Żona Pazury bez owijania w bawełnę stwierdziła, że przez kilkanaście lat małżeństwa widziała Radosława Pazurę i Dorotę Chotecka kilka razy. Nie da się ukryć, że relacje braci Pazurów w przeszłości bywały napięte. Teraz Radosław i Cezary musieli jednak zmierzyć się z rodzinna tragedia, jaka okazała się śmierć ich matki. Smutna wiadomość przekazała Dorota Chotecka, która pożegnała teściowa na swoim Instagramie. Żona Radosława Pazury wyjawiła, że zmarła jej druga mama i poinformowała o uroczystościach pogrzebowych. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Do zobaczenia, mamo. Od tej chwili nasze życie się zmienia, ale się nie kończy. A my do tej codzienności wracamy już inni. Opiekuj się nami tam z góry, pisała. Okazuje się, że Pazurowie chyba rodzinnie nie uzgodnili, czy informacja chce się dzielić w mediach. Czy też nie, czemu wyraz poniekąd dała Edyta Pazura. Jeden z internautów zagail. Czy to prawda, że mama pana Czarka zmarła oraz czy nie obchodzę żałoby? Pytanie to wyraźnie poddenerwowało celebrytkę, która odparła, że Cezary nie chciał, by informacja ta trafiła do mediów. Mój mas nie życzył sobie, aby to była informacja do wiadomości publicznej. Wielka szkoda, że nie zostało uszanowane jego zdanie, zaczęła. Dalej przeszła do tego, że wraz z ukochanym stawiaja pewne granice pomiędzy prywatnością a życiem publicznym. Żałoby nie obchodzi się na Instagramie. My bardzo jasno stawiamy tu granice. Nie mamy obowiązku spowiadania się innym. A tym bardziej robienia sobie prób wiadomościami, które nie powinny się znaleźć w sferze publicznej. W ciągu szesnastu lat bycia ze sobą, przechodziliśmy wiele wspólnych tragedii i nigdy się nimi nie dzieliliśmy publicznie z innymi. Mam nadzieję, że to jest jasne i to pierwszy i ostatni raz, gdy odnoszę się do tego, napisała na Instagramie. Jak myślicie, kogo Edyta miała na myśli, pisze co robieniu sobie P R?